Mamy na myśli. dwudziestu pięciu lat ci sami ludzie.
Tak emocjonalnie przed kancelarią premiera szef Twojego Ruchu uzasadniał, po co w ogóle składa projekt, który ma wprowadzić dwukadencyjność w samorządach. Gdyby pomysł wszedł w życie, burmistrz, wójt czy prezydent miasta po dwóch kadencjach nie mógłby się już ubiegać o trzecią. A to emocjonalnego uzasadnienia ciąg dalszy.
Stare pierdziele tu od dwudziestu pięciu lat obsadzają większość tych urzędów. Czas wreszcie z tym skończyć.
Janusz Palikot aż trzy razy na jednej konferencji prasowej posłużył się przykładem tego premiera.
Miziaj mnie, miziaj.
W innych rankingach również.
Burmistrza jedenastotysięcznego Mszczonowa na Mazowszu. Burmistrzem jest już ćwierć wieku. Niedawno został wyróżniony w konkursie na najlepszego samorządowca i nie zamierza zmieniać miejsca zatrudnienia.
No i chuj po miłości.
Wydłużenie kadencji spowoduje tylko słabszy rozwój, to mieszkańcy powinni decydować, z kim będzie im dobrze.
Miłość od nienawiści.
Dziś o północy Komisja Wyborcza zamknie listy kandydatów na radnych. Najważniejsza lista kandydatów na burmistrzów, wójtów i prezydentów zostanie zamknięta w przyszły piątek. Nie zabraknie na niej tych